Halo.
Halo?
Co?
Będzie obiad?
No, niosę ci właśnie.
A jaki?
Mogę ja coś powiedzieć?
Fajne.
Nikoś chce coś powiedzieć.
Mogę ja powiedzieć?
To idź do góry i mu powiedz.
Daj mu telefon.
Masz.
Halo?
Siema Nikoś, co tam? Co tam?
To ty?
Tata jest na tyle leniwy, że dzwoni.
Tata, ty możesz się tam, ty jesteś znowu. Jak się znowu, to wtedy dzwoń. A nie znowu. Ty jesteś taki dziwakiem i naiwny. Wolno znowu strzelać, jak jesteś znowu.
Ale jak nie można z domu dzwonić?
Tylko na... Zło.
Można z domu dzwonić. A, wyłączył się.
Dzwonę, ty dzwonisz.
Dlaczego nie mogę dzwonić w domu?
Bo nie, bo może przyjść i powiedziesz.
Ale mogę też zadzwonić.
Nie.
Mam nie dzwonić?
Nie.
Tata ma hemoroidy i nie może chodzić.
A wiesz, co mama ma?
No tylko ty gapisz.
Co? No?
No, no.
No, co mam? No co?
Mama ma tatę.
No.
<laughs>
<laughs> A tata ma mamę.
A tata ma mamę. Dawaj, siadaj tutaj.
A ty się nie słuchasz w ogóle.
Jak się nie słucham?
No, w ogóle się nie słucha, nie?
A ty się słuchasz?
Tak. Słucham cię.
Na komputer uważaj.
No, dawaj, siadaj tutaj.
Nie.
No, no.
Czemu nie?
Czemu nie? Na kolanku nie chcesz?
No usiądź.
Nie.
To mama na kolanko.
To ja usiądę.
Mam dwa.
Nie, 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 nie.
No chodź. Zobacz.
Nie, no słuchajmy go.
Przestań, przecież nie gada nic głupiego. Możemy go posłuchać. Jak jest normalny, można z nim rozmawiać.
No.
Ała.
Jak my jest normalny?
To nie możemy.
A kto nie jest normalny?
Ty.
Czasami, nie?
Chłopie!
Gada głupoty czasami.
Ta.
Bijemy się?
Ta.
Znowu odbytologia, co on napisał?
Mamo, ty wiesz, my się będziemy bić.
Dobra.
Idziemy?
Przeprowadzimy właśnie odbytologię.
No, nie, nie.
Bijemy się?
Mam...
Bijemy się?
No, bijemy się.
No, ale to nie tak.
Ale nie tak mocno, nie tak mocno.
Nie tak. Nie tak.
Tak, leciutko.
Tak jak boks, no. Ty jak skacze. Ej! <laughs> O Jezu! On w krzesło kopnął. Już.
Wiem, dlaczego mnie to bawi, ha, ha.
Ej. I to nie tak.
Ha, ha.
Patrz, Nikodem. O Jezu!
Ała.
Wygrałem. Wygrałem.
Ała.
Pokonał go zamach. Pokaż, co się stało. Boli?
Tak.
A gdzie ty uderzyłeś?
W boksie nie można kopać, Najmanie mały.
Ale widziałeś, co on zrobił? No on się tak zamachnął.
No tutaj kopnę.
No nie!
A.
Chodzi o to, że on się przed chwilą zamachnął i upadł. Za mocny zamach wziął. I uderzył w ziemię.
Masz za dużo siły.
I go ręka boli. Tak?
Ale mamy się bić w boksie, on kopie.
No właśnie, bo jak się bijemy boks, to nie ma kopania, wiesz?
Czemu?
No bo nie, to jest tylko ręce i to się wtedy robi tak o.
Bo w boksie są tylko ręce.
Trz, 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 i robi się trz, jeden cios. I robi się teraz i trz, drugi cios. A tata musi...
Nie kręci się Sandra tak rękami.
No tak o się robi, no, że wiesz.
<laughs>
Uderzyłam, mogłem to popsuć.
Mógł to zepsuć, widzisz?
Mógł zepsuć.
Mógł zepsuć.
Ale aerodynamicznie upadłeś.
Dokładnie.
Żółwik. Wygrałeś.
Przybij żółwia.
No wygrałeś, żółwik. Okaż szacunek tutaj przegranemu.
Nie możesz taki być. Dobra, idziemy.
No.
Mogłem.